Coś zrobić.
Dzień dobry, witam panie trenerze na portalu i w gazecie Bolec.Info. W ubiegłym tygodniu zakończyły się Mistrzostwa Polski Weteranów. Co pan sądzi o weteranach w ogóle?
O, to bardzo ciekawe pytanie. Klub Top Bolesławiec od wielu, wielu lat e, mocno wspiera weteranów.
Mówimy o weteranach grających w ping-ponga oczywiście.
O weteranach grających w tenisa stołowego, tak. E, przypomnę tylko, że weterani to, to osoby, które e, grają od czterdziestego roku e, wzwyż e, w różnych kategoriach. E, tak jak, tak jak powiedziałem, Top Bolesławiec wspiera weteranów, zresztą mamy bogate tradycje. E, wspomnę tylko pana Remigiusza Kacperczyka, który przez wiele lat zdobywał liczne medale na Mistrzostwach Polski, a także brał udział w Mistrzostwach Europy. W związku z tym bardzo nas cieszy, że możemy współpracować z weteranami, że dajemy szansę osobom, które kończą karierę sportową, powiedzmy, na wyższym poziomie, ją, kontynuować ją w, w tych kategoriach weteranów.
Proszę powiedzieć, do ilu lat można grać w tenisa stołowego?
Powiem tak, no w tenisa stołowego można grać do śmierci. E, tak naprawdę, jeżeli tylko można poruszać ręką i nogą, to można grać.
Mhm.
Tutaj nie ma, to nie jest sport kontaktowy, sport może nie kontuzjogenny mocno, także pozwala na świetną zabawę przez wiele, wiele lat. Taki sport międzypokoleniowy, e, i dziadek, i wnuczek mogą razem spotkać się przy stole i fantastycznie rywalizować.
Mhm. Co daje ping-pong tej, temu weteranowi, starszej kobiecie, starszemu mężczyźnie, proszę powiedzieć?
A, przede wszystkim fantastyczna zabawa, prawda? Ludzie, którzy kończą pracę zawodową, ja mówię o tych takich weteranach już, już mocno zaawansowanych wiekowo, często nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Są różne formy spędzania wolnego czasu, ale myślę, że tenis stołowy łączy i dobrą zabawę, możliwość spotkania się z ludźmi, nawiązania nowych kontaktów, przyjaźni, ale przede wszystkim pozwala przedłużyć ten, ten, ten jesień życia w dobrej kondycji. Pozwala no, rozwijać się jeszcze.
Grając w ping-ponga trzeba tak, po pierwsze mieć dobre, no dobrze trzeba myśleć, trzeba mieć dużą sprawność, no i bardzo dużo cech, prawda?
Tak, tak. To takie połączenie, tak, tak, tak. Tutaj takie, takie te rozwój psychomotoryczny, bo zarówno, e, tak jak pan wspomniał, e, zarówno i umysł musi pracować, i ciało. E, w związku z tym to jest fantastyczna forma spędzenia czasu, fantastyczna forma na zachowanie kondycji e, w późniejszym wieku.
W trakcie Mistrzostw Polski Weteranów brało udział ponad dwieście sześćdziesiąt zawodników i zawodniczek, no i było dwóch zawodników z Bolesławca, tak? Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie ich więcej.
Oczywiście tu apelujemy, klub Top jest otwarty na współpracę, apelujemy do tych osób, które grają już teraz i no, nie pokazują tego, nie, nie, nie wychodzą poza Bolesławiec. Jeżeli mają ochotę i chcieliby spróbować rywalizacji nie tylko między sobą, ale także, tutaj mówię między sobą, czyli, czyli wśród zawodników bolesławieckich, ale chcieliby się skonfrontować również z tymi, którzy walczą na Dolnym Śląsku i w Polsce, to zapraszam. Na pewno na portalu Bolec.Info będą mogli uzyskać takie informacje, czy to bezpośrednio do mnie. Wszelkich rad udzielimy, pomożemy i, i mam nadzieję, że tak jak Pan wspomniał, będzie ich więcej, czyli, czyli czekamy na współpracę. My jesteśmy otwarci i, i, i liczymy na to, że, że to będzie, że faktycznie w przyszłym roku będzie tych osób więcej.
Czyli wspomagamy weteranów.
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.